Już znam wyniki ciepłe czy zimne ziemniaki, które są lepsze. Zaskoczy cię to wszystko. Te ziemniaki są wyjęte z lodówki 24 godziny po tym, jak jadłem ciepłe ziemniaki. No i zobaczymy. Szczerze nie jestem zbyt szczęśliwy. Przy ciepłych ziemniakach wyskoczyło mi aż 100 glukozy, więc nie jestem zbyt przekonany, ale jak nie zjem, nie będę wiedział i wy również, czy ta skrobia oporna faktycznie przy zimnych ziemniakach działa, czy nie działa, czy to... O Boże, nie lubię ziemniaków. Nie, kocham ziemniaki, ale nie w takiej formie. Znam już wyniki, znam już wyniki. Co może oznaczać ten taniec? Jest świetnie. Między zimnymi a ciepłymi ziemniakami jest różnicy aż 40 mg na decylitr na moim organizmie. Na zimnych ziemniakach wyskoczyło mi tylko 147, na ciepłych, świeżych, ugotowanych 185. Zobaczcie na ten wykres, co tu się dzieje. No, ta skrobia oporna chyba działa. Zamiast trawić węglowodany, po prostu je wypróżniam. A nie wiem, dlaczego ryż tak nie zadziałał, tylko 10 różnicy, ale ja jeszcze to zweryfikuję, bo nie chce mi się wierzyć. Nie zapominajcie polubić moje rolki, dodaje mi to więcej powera na kolejne testy. Dzięki.